Witam, oto prezentacja przebiegu życia Aleksego Dawidowskiego. Aleksy Dawidowski, ksywka Alek, Glizda i Kopernicki. Urodził się trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Drohobyczu. Wysoki dryblas. Niebieskie oczy. Często uśmiechnięty. Bardzo lubił narciarstwo. Często gdy mówił, wymachiwał rękoma. Przyjaźnił się z Janem Bytnarem, był jego najlepszym przyjacielem. Także kolegował się z Tadeuszem Zawadzkim. Należał do drużyny Buki. Alek zaangażował się w funkcjonowanie organizacji Plan. Alka pociągały zawsze niecodzienne czyny, dlatego też chłopiec tak dobrze odnajdywał się w akcjach małego sabotażu. Dobrze spisywał się także w gazowaniu kin i wypisywaniu haseł czy malowaniu symboli na murach. Stał się także bohaterem kopernikowskiej afery. Samodzielnie zdjął z pomnika Mikołaja Kopernika mosiężną płytę niemiecką. Nadany mu wtedy został honorowy pseudonim Kopernicki. Alek już od wczesnych lat wyróżniał się wyjątkowo rozwiniętą odwagą. Alka wyróżniała wyjątkowa szczerość, bezpośredniość i uczynność. Posiadał także naturalne zacięcie przywódcze. Był cały przesiąknięty optymizmem, był chodzącym uśmiechem. Każdego nowo poznanego człowieka z góry traktował przychylnie i był bardzo sentymentalny. Te wszystkie cechy sprawiły, że Alkowi łatwo było znaleźć sobie nowych przyjaciół. Nie zabiegał o znajomości, koledzy sami przychodzili do niego. Tak powstał klub pięciu składający się z chłopców o podobnych zainteresowaniach i równie ambitnych. Alek ponad miarę sprawdzał się w akcjach sabotażowych i dywersyjnych. Był jednak problem, którego Alek nie mógł rozgryźć, kwestia pozbawienia życia, nawet tak nikczemnego wroga, jakim jest hitlerowiec, odbierała Alkowi spokój snu. Przez parę miesięcy męczyło go to, gnębiło. Ile razy o tym myślał, odczuwał niepokój. Z czasem chłopiec przezwyciężył także ten opór i był w stanie wykazać się na akcjach zbrojnych. Mimo tak wielu dokonań, Alek był bardzo skromny. Nie lubił mówić o swych dokonaniach. Gdy ktoś inny wspomniał o jego wyczynach, wprawiało go to wręcz w zakłopotanie. Alek miał kilka zawodów. Początkowo trudnił się robotami szklarskimi, później został rikszaszem, drwalem, a następnie pracował w fabryce. Zawsze był bardzo pracowity i oddany zajęciu, którego się podjął.
Nie obijał się i nie lenił. Nigdy nie chodził też po pracy do baru, nie palił. Alek całe życie się gdzieś śpieszył. Wciąż był zabiegany, zajęty obowiązkami i pomaganiem innym. Chciał czerpać jak najwięcej z życia, by niczego później nie żałować. Kiedy znalazł się na łożu śmierci, dobrze wiedział, że umrze, mimo to nie smucił się. Wypowiedział wtedy takie słowa.
Jednym z powodów mego zadowolenia jest to, że wreszcie ja sam cierpię. Dotąd cierpieli inni. Tyle ludzi. To, że mnie dotąd omijało, było nieznośne. Teraz wszystko w porządku.
Alek zmarł trzydziestego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, w wyniku rany odniesionej w czasie akcji pod Arsenałem. Pośmiertnie, jako pierwszy z Buków został odznaczony Krzyżem Virtuti Militari za bohaterską postawę wobec wroga i śmierć na posterunku.